Trzyma czy nie trzyma? Trochę ma za mało, chciałaby więcej. Ma przed sobą wartość, ma ją blisko, ale jej nie dotyka. Zdaje się, że może to zrobić w każdym momencie, ale tego nie robi. Jest w zatrzymaniu, jest w jakby podwójnym zatrzymaniu. Musi różne sprawy przemyśleć. Czwórka mieczy, czwórka pentakli, bardzo tak stacjonarnie. Czy Merkury ruszył już do przodu, czy zaraz zacznie zmieniać bieg? Jest jeszcze jakiś element w tych myślach związany ze zranieniem, ale jest i nowa myśl i składając to wszystko razem, będzie można powoli skierować się w stronę, która da więcej, więcej niż jest w czwórce pentakli, bo w czwórce pentakli jest trochę za mało. Może uda się złapać królika. Coś umyka, ale może nie umknie. Ale to nic groźnego, tak na oko ta pani groźna nie jest.